Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. 8. Skalowanie biznesu. 8 kwietnia zarządzanie wzrostem i ryzykiem. Zagadnienia. 8.4.1 Definicje i podstawowe pojęcia. 8.4.2 Strategie zarządzania wzrostem. 8.4.3 Zarządzanie ryzykiem. 8.4.4 Narzędzia wspierające zarządzanie wzrostem i ryzykiem. 8.4.5 Przykłady zarządzania wzrostem i ryzykiem. 8.4.6 Podsumowanie. Zarządzanie wzrostem i ryzykiem to kluczowy element prowadzenia startupu, szczególnie w fazie dynamicznego rozwoju. Wzrost przynosi nowe możliwości, ale również wiąże się z wieloma wyzwaniami i potencjalnymi zagrożeniami. Poniżej znajduje się szczegółowy przewodnik po zarządzaniu wzrostem i ryzykiem w startupie. Zarządzanie wzrostem, proces planowania, organizowania, prowadzenia i kontrolowania zasobów, aby osiągnąć pożądany wzrost firmy w sposób zrównoważony i kontrolowany. Zarządzanie ryzykiem, identyfikacja, ocena i priorytetyzacja ryzyk, a także stosowanie zasobów w celu minimalizowania, monitorowania i kontrolowania prawdopodobieństwa oraz skutków niepożądanych zdarzeń. Planowanie strategiczne. Określenie celów wzrostu, jasne i mierzalne cele, które firma chce osiągnąć. Mapowanie ścieżek rozwoju, tworzenie planów działania, które pomogą w realizacji wyznaczonych celów. Zarządzanie zasobami. Rekrutacja i rozwój talentów, zatrudnianie odpowiednich ludzi i inwestowanie w ich rozwój. Optymalizacja operacji, udoskonalanie procesów wewnętrznych w celu zwiększenia efektywności. Skalowanie operacji. Automatyzacja, wykorzystanie technologii do automatyzacji powtarzalnych zadań. Outsourcing, korzystanie z usług zewnętrznych dostawców, aby skupić się na kluczowych obszarach działalności. Ekspansja rynkowa. Nowe rynki, wchodzenie na nowe rynki geograficzne lub segmenty klientów. Nowe produkty, usługi, rozszerzanie oferty produktowej lub usługowej. Identyfikacja ryzyk. Analiza SWOT, ocena mocnych i słabych stron, a także szans i zagrożeń. Konsultacje z ekspertami, zasięganie opinii specjalistów w różnych dziedzinach. Ocena ryzyk. Ocena prawdopodobieństwa i skutków, określenie, jak prawdopodobne jest wystąpienie ryzyka i jakie mogą być jego konsekwencje. Priorytetyzacja ryzyk, ustalenie, które ryzyka wymagają najwięcej uwagi. Zarządzanie ryzykami. Unikanie ryzyka, działania mające na celu eliminację ryzyka. Transfer ryzyka, przenoszenie ryzyka na inny podmiot, np. poprzez ubezpieczenie. Redukcja ryzyka, podejmowanie działań mających na celu zmniejszenie prawdopodobieństwa lub skutków ryzyka. Akceptacja ryzyka, świadome podejmowanie ryzyka, gdy koszty jego minimalizacji przewyższają korzyści. Monitorowanie i kontrola. Regularne przeglądy, cykliczna ocena skuteczności działań zarządzających ryzykiem. Aktualizacja planów, dostosowywanie strategii zarządzania ryzykiem do zmieniających się warunków. Asana, narzędzie do zarządzania projektami, które pomaga w planowaniu i monitorowaniu działań. Trello, platforma do organizacji pracy zespołowej, umożliwiająca śledzenie postępów i zarządzanie zadaniami. Slack, narzędzie do komunikacji wewnętrznej, ułatwiające współpracę i wymianę informacji.
RiskWatch, oprogramowanie do zarządzania ryzykiem, które umożliwia identyfikację, ocenę i monitorowanie ryzyk. Microsoft Power BI, narzędzie analityczne, które pomaga w wizualizacji danych i podejmowaniu decyzji opartych na faktach. Airbnb, firma, która skutecznie zarządzała swoim dynamicznym wzrostem, dostosowując ofertę do lokalnych przepisów i kultur oraz inwestując w automatyzację procesów. Dropbox, podczas szybkiego wzrostu, Dropbox skupił się na automatyzacji procesów i optymalizacji infrastruktury technologicznej, aby utrzymać wysoką jakość usług. Tesla, w zarządzaniu ryzykiem Tesla stosuje zaawansowane analizy danych, aby monitorować i minimalizować ryzyka związane z produkcją i bezpieczeństwem swoich pojazdów. Zarządzanie wzrostem i ryzykiem to kluczowe elementy sukcesu każdego startupu. Skuteczne zarządzanie wzrostem wymaga planowania strategicznego, zarządzania zasobami, skalowania operacji oraz ekspansji rynkowej. Zarządzanie ryzykiem obejmuje identyfikację, ocenę, zarządzanie i monitorowanie ryzyk. Wykorzystanie odpowiednich narzędzi i technologii oraz czerpanie z przykładów udanych firm może znacząco zwiększyć szanse na osiągnięcie sukcesu w dynamicznie zmieniającym się środowisku biznesowym. Startupy jak założyć i rozwijać własną firmę w Polsce w 2024 roku. 8. Skalowanie biznesu. 8 kwietnia zarządzanie wzrostem i ryzykiem.